Cześć, siemanko, z tej strony Bartek, a w dzisiejszym odcinku jest drugi odcinek Minecraft Ekipy. Jak widzicie, jesteśmy no, w kopalni, znaczy ja robię kopalnię i jestem w nietypowym miejscu. Dlatego, no, dlatego, że nasz, nasze miejsce, jakieś typy po prostu tam przyszły i rozwalili nam wszystko.
Oj, bardzo. Przyszły, postawiały spawnery yy, pająków jaskiniowych. Yy, jak była noc, to ciągle pchały creepery na nasze domki. Na mój to by, bym się jeszcze nie obraził, ale na Bartka no to już takie se. I rozwalili nam całą działkę. Całusienko.
No, no twoją to akurat wczoraj, to ty byś nie żałował, dlatego że ty miałeś dużo więcej itów ode mnie, ale po prostu twój domek był spalony, bo se spaliłeś. Jak widzicie, jestem na moim drugim koncie, bar, znaczy na trzecim koncie, nie?
Y,
Jestem na Bartek, ty.
a ja też jestem, bo y, ja spaliłem się przed nagrywaniem w jednym dniu przez około dwie godziny.
Jestem kosmitą.
Spaliłem się dwa razy, tracąc wszystkie itemy, zostawiając tylko y, spodenki.
Mów, ile mam zostawić tutaj łapek?
Y, skoro ostatnio zrobiliście sześć, to pod tym filmem też zaszalejcie pięć. Znowu zaszalejcie.
Pięć? Pięć? Dobrze. Andrzejku, pięć.
Mój... No!
Nie rób, nie rób.
Nie przytyli! W ogóle patrzcie, kogo mamy. No!
Ty dostałeś mordę, chłopie.
Czekajcie. E... Ej, on znikł. Znikł.
No kurna! Mówiłem, żebyś go nie wypuszczał.
Mieliśmy tutaj... Mieliśmy villagera y, tego. Y, był, mieliśmy handlować, ale był zombiakiem i teraz znikł.
Ja mieliśmy tego zradzonego villagera.
Dobra. I w ogóle dopiero co teraz, teraz przyszliśmy i y, odkryliśmy dwie fajne bazy już.
Skurczybyk. Ta miejscowa jest bardzo spoko. No. To jest moja. E, odkryłem ją tak z dupy, bo po prostu była klapa i po prostu ten, nie? A Andrzej to jest jakiś totalny prokozak i go po prostu znalazł, nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Tu. Po prostu zacząłem, chciałem tutaj, chciałem zacząć, patrzcie, z, zacząłem kopać tutaj, bo chciałem tutaj sobie zrobić taką, y, taką ten, y, tam, y, zacząłem kopać tu, no i, za, i chodzę i takie dół, dół, i, y, i chodź, Bartek, znaczy Ryjek, chodź.
Po prostu tutaj była dziura i to jest po prostu prokozak i znalazł taką bazę. Z takim tunelem na dół. Ja nie jestem ryjek. Mów mi Enzze, człowieku.
Dobra, y, chodź. W Minecrafcie się już przyzwyczaiłem. Tutaj, patrzcie, co odkryliśmy jeszcze.
Tam na dole jest...
I nienawidzę już tej kopalni, bo mi spaliła całe E Q na, drugi, na pierwszym koncie, więc spoczko.
No. Tak z dupy.
E, w następnym odcinku postaramy się, żeby e, po prostu, no żeby była już cała ekipa, żeby był e, ten, jak to się mówi, żeby był e, Niko, żeby była ten Karmelcia. Na pewno to zrobimy.
Ale nie wiemy też.
No, bo to jest ciężka sytuacja, jeśli chodzi o to. Bo jak wiecie, no po prostu my się znamy. Wiesz, co ja mam w ręce?
A patrz co ja mam.
Gówno. Ot. Ale dostałeś mordę.
O nie. Nie, pół serduszka!
Jestem mistrzem. Twoje itemy niech tutaj zostaną. Habla,
E, słuchaj, e, nie miałem tam e, domu. Tepnij mnie.
Czekaj. Dobra. Tepam cię już, czekaj. T P A. Czekaj. T P A. A C Lolo. Wicz. Lolowicz, ty masz? Jo, Lolowicz. Masz.
O, jest.
Tepnąłem cię do siebie.
Dobra.
Tam ma swoje itemy.
Jest! Moje ity. Dobrze, że się nie spaliły, bo wtedy to ja bym tutaj wszystko wieczne
<laughs> By, by była z ciebie beczka największa.
<clears throat> E,
E, widzowie, jak coś, to poczekajcie. Ja, ja wam zrobię tak, żebyście widzieli lepiej, bo wy widzicie po prostu tak, no źle. Nie. No to ja za chwilę wam to zrobię. E, za chwilę się widzimy. Mam pauzę, dobra. Dobra, jak widzicie, jest lepiej. Widzicie lepiej. No.
wiecie, co jest najgorsze? Nie chcę używać diamentów, bo nie mamy kuboida, a na jeden kuboid trzeba wydać o dziesięć diaksów.
Co? Ja pierdzielę! Wypierdzielaj mi stąd. Ale mam lagi.
Mam, mam osiem. I wiecie, że... I nie mam żelaza. Wiecie, jakie muszę kilofy robić?
No, te typy, nie, które do nas przyszły.
Takie. Patrz. Patrz na mnie. Pędzę. Patrz.
<laughs> Taki nubek. To chodź, ja ci kill off dam.
A ten mam, bo żelazny mój jest na wykończeniu. Ale nie, nie ma tu nic, nic tu nie ma.
Chodź tu.
Czemu ta wioska musi być?
Masz. Chodź do mnie, chodź tu.
Wszystkie wioski są obok
Chodź tu, ja ci kill off dałem. Tu masz.
Jak gdzie? Gdzie?
No masz go w E Q.
A, faktycznie, dobra. Jednak niepotrzebnie robiłem złoto.
Po co ty złote zrobiłeś? To byłoby akurat głupie z twojej strony.
E,
Bez sensu.
idę do twojej kopalni szukać żelaza.
Nie idź tam, ta kopalnia jest do dupy. Dobra, ale ja też.
Może dlatego, że wykopałeś chyba osiem bloków.
Wiem, dlatego jest do dupy.
<laughs>
Ruszaj się. O, ha, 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 ha. Żelazo ja też chcę, bo ja mam tylko portki.
No idź.
Rusz dupę. Większość to ci dałem jest moje. Ruszaj się.
No.
Po co stawiasz? Ja cię będę stawiał. Dawaj. Wydajność jeden robi swoje. O.
Dzięki, to chciałem. Nara.
Za chłop. No co jest?
Ej, bo ja dostałem dwa z żelaza. Daj mi jedno, bo tam były trzy.
Nie mam nic.
N Z.
Czego?
I tam były trzy.
Hopie, ja nie mam nic. Nawet widzowie ci mogą potwierdzić na odcinku, jak do, do, do mnie wpadniesz. To nic nie ma.
No więc.
Aha, ten się bokiem robi. Czekaj, muszę zobaczyć.
Ej, chcesz naj, najszybszy kilo w grze?
Muszę zobaczyć, jakie są kordy. Ej, za chw- jesteśmy na dwudziestym ten. E, na dwudziestym poziomie.
Ej, chcesz najszybszy kilo w grze?
Nie masz to. Nie masz.
Wiesz czemu? Bo to jest złoty. Netherite'owy jest gorszy. Wolniej kopie.
Ale najwięcej wytrzymuję.
No.
E, w ogóle złoty e, opłaca się, jak jest na niszczalności trzy. To wtedy to jest lepiej.
Opłaca się za spe- speedrunnerów jedynie.
No szybciej się kończy.
Żelazo S.
No ej, ja kopałem. Desk. Wyjazd tym. No rusz dupę, ja chcę ich kopać.
Czekaj! Patrz na mnie.
Oha!
Widzi, patrz.
I co, speedrunnerze ty? Ja mam jeszcze coś.
Patrz na mnie. Patrz, patrz, chodź. Już ci pokażę. Magię. Wręcz. Patrz. Jestem. Jestem. Patrz na mnie. Jestem. Nie ma.
Przecież wiem, że się tepasz. Home, home wpisujesz. Dobra, jesteśmy już na którym poziomie?
Eee,
Nie. Jesteśmy na ostatnim poziomie, czyli na piątym.
ja nie muszę kopać, ja mam tam pełno. Ja już mam kopalnię do samego dołu.
Dobra, biorę na szybszy kilof. Biorę na szybszy kilof. No i gówno się skończy.
W ogóle słabe jest to, że nie można już robić jabłek z bloku. Zbierałem specjalnie bloki, a okazało się, że nie można.
Koks jabłek. Koks jabłek. Mówię ci, że Minecraft już te koks jabłka wycofał.
No ale wiem, no teraz to wiem.
Jedynie je można, już je nie można enchantować, już nie można zenchantować, tylko można jedynie z game moda brać.
Ale to nie wiedziałem. Dobra, mam wiadro i za niedługo już idę do bazy.
Diaksy, chłopie! Chodź diaksy!
Dedasz?
Diaksy mam!
Diaksy?
Dwa diaksy, chodź, robimy ten.
Kuboid, kuboid, kuboid.
Kuboid, kuboid, kuboidzik, kuboj, kuboj, kajdzik, kuboid.
Ej, a czy ty to były twoje pierwsze diaksy na tym serwerze? Ja pi...
Mm, tak. Bo wszystko to ty zdobyłaś. Czekaj, czekaj, ja do ciebie się tepnę. T P A.
Czekaj. E, już lecę, ja lecę do twojego domu. Ja lecę do twojego domu.
Aha, no to homa.
A ty twojego. W cudzysłowie.
Siema, siema. Tutaj na dole. U góry.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. E, teraz tak. Czekaj, założę to tak na środku. A, help. Zrobię to tak na środku. E, Z, A, Los, C, U, B, O, I, D.
Jesteś?
E, jaką nazwę Kuboida?
Kuboida Enza. Albo ekipa, ekipa.
Twoja nazwa. Czemu twoja?
No to ekipa.
No.
Lub. No nie możesz używać.
Już?
Aha. Walnąłem cię i teraz nie mogę zrobić kuboida, bo mam antylogo.
A za cztery sekundy.
No, dwie.
Rób.
Jest. Mamy to. I teraz z, z A P zaproś. Y, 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 y,
Czekaj, jak to było teraz?
e, <laughs> mm. Skąd ty przeczytałeś?
E, czekaj. Aha, dołącz.
Skąd?
Dołącz. Czekaj. Dołącz. Nazw. Nazwa. Czekaj. Q.
Nie. O nie! Nie, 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 nie. Szybko.
Dołącz.
Mam problem w bazie.
E K I P A.
Problem.
Ekipa. Ekipa. C U B O I D.
Ja!
No nie! Pisałem ten. Czekaj. Dołącz.
Napisałeś oj.
E K I P A. C U B C U B I O I D. C B I D. No nie ma takiego nazwy. Czekaj, jak to było? Kurna.
A pamiętasz y, a, a ten?
Czekaj, już pamiętam.
Y,
Weź jeszcze raz mi ten. Napisz.
y,
Do, dołącz. Dołącz. Ak. Dołącz. Nazwa tagu E K I P A.
dołącz Kuboid.
A. C C. E P T. No nie ma, kurna. Czekaj, dołącz.
Jak napisałeś? Akceptuj kubo, Kuboid y, y, ekipa.
Dołącz. C U B O I D. E K I I P A. Ekipa. Dołącz Cuboid ekipa. Dołączyłem.
Jest. Jesteś.
Jestem. I teraz jesteśmy bezpieczni. Mamy w dupę co, co inni myślą.
No chyba, że znowu przyjdą ktoś, kto będzie robił po prostu z creeperami tak, że będzie niszczył nam.
Ty! Dawaj robimy domek na wodzie, bo nie zniszczą nam. Albo pod wodą.
Nie.
Bo gówno nam zrobią, bo w wodzie się nie da niszczyć.
No tak. Ja nie wiem, będę miał...
Dobra, ja mam bazę, już nie chcę się przeprowadzać.
Dobra. I bring the loud, no,
Hmm. Ja mam... A. Nie. Yy, a nie, mam chleb, dobra.
Jaki tytuł odcinka dzisiaj będzie?
Yy, nie wiem, pół godzinki.
Jakie? Ale nie, tytuł odcinka.
Yy, znaleźliśmy, yy, poszliśmy w inne miejsce zamieszkać. <laughs>
Przeprowadziliśmy się do...
Jak?
Przeprowadziliśmy się, może coś takiego będzie.
Co? Aha, dobra. Ej, w ogóle myślałem, że mój piecyk zniknął. Hmm. Masz jabłka? Bo mam bardzo dużo złota. I przepraszam widzowie, zostawiliście sześć łapek w górę, ale nie wiem, spaliła mi się, y, spaliło mi się krzesiwo i nie mogę podpalić Bartka. N to znaczy. O nie! Nie wzięliśmy tego.
Czego?
Yy, obsydianu do portalu.
Nie wzięliśmy ogólnie portalu.
Dobra, ale po co nam to? W ogóle jak byliśmy poprzednio, zbudowałem portal. I jak y, zbudowałem i zanim się wynieśliśmy, to ten portal był użyty jeden raz przeze mnie.
Aha.
Więc spoko. Ja nie idę do netheru, dopóki nie zrobię sobie ten y, zbroi o ochrona przed ogniem.
Mm-hmm. Aha, dobra. Czekaj. Eee. E. Mm-hmm. Nie, po co ja zrobiłem to? Ale jestem głupi.
A nie jesteś? <laughs>
Zamknij się.
A ja... Co?
Gówno.
A, dobra.
Ej, ja mam też dużo złota.
Też? No to chyba możemy sprzedawać.
Chcesz? Ty! Ja łuk, ja łuk zenchantuję se.
No. Ja tyle, tyle tych rzeczy.
Ej, wiesz co mi wyskoczyło? W, w, w kamiennej siekierze? Wydajność jeden, niezniszczalność jeden.
Ej, a jeżeli pod tym filmem będą komentarze, to napiszcie, po co jest wydajność yy, na motyce.
E, wydajność? E,
Na motyce.
no nie wiem. Nie mam pojęcia. Co za debil. Dobra. No debil. Pamiętaj zawsze, że mają być wyłączone, wy, zamknięte wszystko, klapki i takie tam.
Tak. O, najlepsze by było tak coś.
Bo klapek się nie da otwierać, ani drzwi na kuboidzie.
Tak. Nic nie można. Jedynie wysadzać creepery.
Tak, creeperem można wsadzać. Ty tutaj mieszkasz w tym dużym domku?
My będziemy tutaj chyba mieszkać, no? Znaczy będziemy w jaskiniach, ale będziemy w wiosce tam po prostu. Diaksy S.
Co za chłop, jak za chłop mają znowu?
Yy, pięć diaksów mam, idę zrobić tekst.
Ja mam pomysł, jak się dostać do naszych baz. Wodnie, wodnie. Jak możemy się dostać? Czekaj, najpierw musimy zrobić tunel.
Po co ty mi tutaj robisz? Co ty tutaj szukasz?
Żebyśmy mogli się przedostawać do naszych baz.
A, dobra. To później się zrobi to jeszcze wagonikami.
Ej, znalazłem go ciebie żelazo.
A teraz to zrobimy sobie y, diamentowe kilo.
Diamentowe kilofy. Jesteś pewny? Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak ja daleko.
Mam pięć diaksów.
Jakie... Czekaj. Chcę sprawdzić, jak nam idzie. Za daleko poszłem.
Mm. Ej, nie, nie, za daleko pokopałeś. Zobacz na mój nick.
Wiem.
Muszę się dokopać do mojej bazy.
A.
A jesteś w mojej bazie?
No jestem.
Czy jestem za... O, teraz jestem.
Obok enchantingu.
I patrz, teraz daj mi wodę. Jeśli masz wodę.
Nie mam.
Ja pierdzielę, czemu wszystko musi być takie trudne? Czekaj. Bo to będziemy iść normalnie tak se. Kilof? Czemu mi dajesz kilof? Wydajnością jeden.
Masz. Niepotrzebny mi.
Teraz musimy tylko jedynie... Musimy jedynie teraz tylko jedynie to robić. Tutaj mamy to. Czyli wystarczy się kopać tak.
Hmm. Oni kopali na dwunastym poziomie.
No jakie debile. Przecież każdy, nawet, nawet dziecko wie, że na, na tym poziomie się nawet...
Tu są diaksy. Chłopie, tu są diaksy na dwunastce.
Naprawdę?
Tak.
Myślałem, że na piątce są najczęściej.
Ja, ja kopię zawsze na dwunastce i naj, zawsze trafiam na niej, na niej te diaksy.
Aha, dobra. Ja kopię... Ej, czemu te kilofy z wydajnością jeden się tak szybko kończą?
Nie wiem, a jaki?
No, żelazny.
W sumie może dlatego, że szybciej kopiesz? Ja nie wiem.
Dobra. Mamy już zrobione to, to przejście, teraz tylko jedynie woda. Chcę sobie naprawić kilo bym musiał mieć.
A po co woda?
Ech, geniuszu! A po co jest woda? Żeby jak się przemieściwać? Wodnie. Szybko.
No.
Geniuszu. W końcu mi się skończył ten kilo.
Ja do jest do walenia wiatru.
Bo chcę, żebyśmy się wodnie przemieścili. Bo wtedy lepiej.
No.
Kill off, kill off. Ja wolę ten kill off, bo on jest spoko, lepszy. Chyba tak, nie? Jo. Tak lepiej. Ja wolę ten kamienny kilof, nie? Z, z, bo on nie... To on jest z niezniszczalnością trzy. I on jest spoko.
Jaki kamienny.
Kamienny kilof, który się dostaje na początku, on jest niezniszczalność trzy.
Serio?
No.
Hmm.
A co ty myślałeś?
Mi się wydawało, że one wszystkie są bez niczego.
One są niezniszczalnością. Ja pierdzielę. Muszę przepalić szybko żelazo.
Że żelaza ja.
Muszę szybko żelazo. Prze- Dobra. Ja się dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Lolowi też się musi pożegnać.
Papa.
Nara.